Siemka, witajcie, z tej strony ponownie Galajus, witam w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że dzisiaj dowiecie się, jak farmić jedną z najbardziej wydajnych synergetykowo instancji. Jeden odcinek już niedawno na ten temat się pojawił, więc sprawdźcie na moim kanale najlepsze miejsce do zarabiania i farmienia synergetyków ever. Właśnie jest na temat krzyżaka, tam się troszeczkę informacji na ten temat dowiecie, a tutaj uzupełnijmy to wszystko o taki bardzo piękny całokształt. Jesteśmy teraz przy Wiedźmie Hoberl na bagnach. Tutaj mamy też Jokhabala. Od jednych z tych NPC-ów bierze się questa na właśnie tego bossa Krzyżaka, którego dzisiaj będziemy iść i od razu pokażę wam ścieżkę do tego zaś zacnego bossa. Wchodzimy sobie do jaskini, idziemy sobie co tak naprawdę w lewo, w lewo, w lewo, do samego końca, jak tutaj sobie widzicie. Następnie przy pieczarze tunelowej przechodzimy w dół. Tutaj no niestety czasami łapie nas ta trójka, też pojedyncze tutaj pająki po drodze mogą was łapać. I tu jak widzieliście już po lewej było sporo osób, które właśnie czaiły się, żeby wejść na kolejną instancję krzyżaka. Z tego względu, że krzyżak jest bardzo szybką i prostą instancją, to i odcinek będzie dość krótki, ale sam wiadomo, troszeczkę rzeczy na ten temat i tak należałoby powiedzieć. Także jak widzicie, cała ścieżka jest bardzo prosta. Tu jak widzicie już mamy wejście na tunel krzyżaka. No i w tunelu krzyżaka właśnie jest nasz krzyżak, nasz boss, którego będzie można i możecie farmić, zresztą bardzo mocno polecam. Jeśli chodzi o przydziały levelowe, które tutaj oczywiście będziecie mogli sobie, którymi ewentualnie będziecie mogli sobie spokojnie już tą instancję farmić, to tutaj osobiście naciskałbym na levele około 18-20+, plus, ewentualnie 16, no ale potrzebujecie wtedy o wiele więcej osób do party i też trzeba nieco ostrożniej gierczyć. Jak widzicie, pająki nie są jakieś super tutaj trudne, wymagające dużej ilości uwagi. Tak naprawdę nawet na niskich levelach obrona 1-1-1, ewentualnie 2-1-1, żeby cię za bardzo nie podgryzły, jest w zupełności wystarczająca. Biją jak i z dystansu, jak i z uroku, jak i z bliska, więc tutaj oczywiście trzeba troszeczkę uważać. Z uroków biją tylko debuffami tak zwanymi, czyli osłabią waszą celność albo możliwości obrony, lub jedno i drugie, w zależności od tego, jakie tam umiejętności was wrzucą. Z tego co pamiętam, jest to okrzyk i panika. Z dystansu, jak widzicie, są to jakieś tam swego rodzaju plujki oraz oczywiście typowa rzecz, gryzienie pająków. No kto by Spidermana nie oglądał przecież, wiadomo. Także taka sytuacja. No i tak naprawdę tutaj jeśli chodzi o całą taktykę związaną z bossem. Jeśli chodzi o bossa, krzyżak sam sobie nie jest trudnym bossem, natomiast swego rodzaju trudności mogą was spotkać z tego względu, że krzyżaka najlepiej zabić w pierwszej lub w drugiej rundzie z naciskiem na jak najszybciej, z tego względu, że on jest w stanie przyzywać pajączki w zasadzie co rundę, które troszeczkę nam utrudniają życie i które też mają bardzo silną gryzkę, jak na niskie levele. Potraficie zakrwawić nawet po 150-200, jak dobrze pamiętam.
Przy słabych pancerzach, co się wiąże z tym, że możecie bardzo szybko zejść. A kiedy on ma już na starcie dwa małe pajączki, plus jeszcze dochodzą do tego kolejne dwa przyzwane i przyzywane kolejne w momencie, kiedy nie ubijemy jakiegoś i nie zabijemy nadal krzyżaka, pojawiają się spore problemy. Dlatego priorytetem do gry solo, jak i w ogóle party, jest zabicie bossa, aka krzyżaka, a następnie dobicie jego obstawy. No chyba że mamy w party na przykład osobę, która już ma atak grupowy, na przykład barbarzyńcę, łucznika, czy na przykład maga ognia. I tutaj w przypadku barbarzyńcy jest to oczywiście fala gniewu, przy magu ognia meteoryt lub deszcz ognia, a na łuczniku deszcz strzału. Tylko że no wiadomo, trzeba ten damage jeszcze dociągać, żeby to ładnie wszystko zeszło. I tutaj jak widzicie, ja postaram się, miejmy nadzieję, dać krzyżakowi szansę na przyzwanie tych pajączków. Tutaj jednego sobie spróbujemy zabić. Miejmy nadzieję, że to się uda. Tak, powinno się udać, o ile mój kruczek nie za bardzo poszaleje. Także tutaj proszę bardzo, zabiliśmy mu obstawę. Jeśli się nie uda, to powiem trudno, natomiast nie ma to większego znaczenia. No niestety nie przywołał pajączków. Jak wiadomo, nie zawsze to robi, więc to tak wiadomo, bossy summonują sobie, jeśli wybiorą konkretną taktykę na nas. No jak widzicie, krzyżak wygląda w ten sposób. On zresztą wykonuje takie same ataki jak pozostałe bossy, jak pozostałe pajączki, o tak. Tutaj za wiele się nie różni, poza tym właśnie summonowaniem, przywoływaniem kolejnego trashu do wybicia. Tak to wygląda. Więc teraz pokażę wam, jak wygląda drop z krzyżaka. To są rary, które możecie z niego zrobić. I tutaj mamy Aiol, Arkan oraz Martuma. Jeśli chodzi o Aiol, to jest bisowa broń dla łuczników naprawdę przez dość konkretny czas, bo teoretycznie następną bronią będzie dla was Piroklast z duszków. Za jakiś czas oczywiście pojawi się na ich temat odcinek. I ten Aiolek całkiem ładnie będzie wam służył przez no, spory okres czasu, no powiedzmy przez te właśnie 12, 14 albo nawet więcej czasu, 12-14 leveli, albo jeszcze więcej. W zależności od tego, jak szybko uda wam się zdobyć ten ewentualny piroklast, ewentualnie jeśli nie uda wam się piroklasta zdobyć, to jak szybko znajdziecie lepszą statystycznie i obrażeniowo broń w sklepie u NPC-a normalnie, bo wiadomo, w pewnym momencie rary na 20 stają się słabsze niż na przykład sklepowa broń na 35. Taki przykład. Więc tutaj dla każdego łucznika Aiol jest przydatny. Poza tym Arkanscape może się przydać, ale nie musi. Powiem wam szczerze, że Arkan jest całkiem ciekawym przedmiotem. Nie mogę powiedzieć, że nie, natomiast został nieco osłabiony i w obecnej chwili synergetyki troszeczkę z nim wygrywają. Tylko jak widzicie, Arkan poszedł bardziej w statystyki, przeżywalność, zasoby, i obrona na uroki, niżeli właśnie głównie statystyki, jak to robią właśnie synergetyki. Riba na 20-30 level daje zdecydowanie mniej resistów i tylko hapsa, natomiast Arkan myślę, że jeden na jakiś czas, jeśli uda wam się zdropić, czemu nie? Natomiast skupowanie go raczej mija się z celem, można bez żadnego problemu sobie z nim radzić, bez niego radzić, o tak. Martumal jest to przedmiot, który w obecnej chwili powinien albo jest po prostu wyparty całkowicie przez synergetyki. Daje te odporności na urok, natomiast cała reszta to po prostu jest wręcz kalka lub słabsza wersja synergetyka na 20 level. Bijecie 30 level synergetyka, to automatycznie Martumal już jest totalnie nieopłacalny. I teraz tak, bardzo poważna rzecz związana z rarami właśnie z krzyżaka. Tutaj jest tak, że w Broken Ranksie można tak zwanie eskować przedmioty, czyli zamieniać się na esencje, które są następnie potrzebne do ładowania synergetyków, psychorarów, epików, czy ewentualnie setów na 100, czy przedmiotów takich specjalnych psycho dla petów. I one wymagają w trakcie ładowania esencji plus manamer, lub ewentualnie esencje też są przydatne do ulepszania, wtedy zwiększa się o 10% jakby szanse na ulepszenie w większości przypadków. Wiadomo, są jeszcze inne, ale to nie będziemy się co rozdrabniać. I tutaj powiem wam tak, wszystkie przedmioty mają tutaj, jak widzicie, piątą rangę prócz Arkana. I powiem szczerze, że Arkan też dużo bardziej odda w momencie, kiedy będziecie go eskować, niżeli go próbować sprzedać. Eski co powoli zaczynają drożyć z tego względu, że wszyscy muszą ładować synergetyki, wszyscy muszą ładować już swoje pierwsze psychorary, więc te ewentualnie użyć esencję w procesie ulepszania, czy ewentualnie w przyszłości jeszcze do innych rzeczy, o czym będziemy pewnie za jakiś czas też tworzyć poradnik. Więc tutaj bierzcie to pod uwagę, bo naprawdę można ładnie się dorobić, nawet farmiąc te rary i przetapiając je na esencję. Tam, jeśli się nie mylę, za piątą rangę mamy 4 esencje, za szóstą 6 albo 8. Nie jestem pewny. Jeśli się mylę, oczywiście w komentarzach możecie mnie poprawić i przyjmę ten komentarz, natomiast na pewno eskować się opłaca już te przedmioty. Nie jestem pewny, czy przypadkiem część rarów z Heszta również, ale to tak wiadomo. Jeśli to macie po prostu oddać do kowala, to nawet jeśli mielibyście dostać dwie esencje, to i tak wam się opłaca bardziej niż po prostu oddać to do kowala za 5 czy 6 tysięcy. Uszkodzone te przedmioty mniej więcej tak procentowo by wychodziły, jeśli się nie mylę. Wiadomo. Jeszcze jest jedna rzecz, synergetyki z tego bossa. Powiem wam szczerze, że z krzyżaka dropi potężna ilość synergetyków. Samo robienie instancji, jak widzieliście, jest mega szybkie, mega proste. Więc to jest pierwsza miejscówka, którą jeśli uda wam już się robić solo, a brakuje wam synergetyków na 20, 30 level, albo macie już na 20, a chcecie domergować sobie na 30, to jest idealne miejsce, posiadając już 25, 6, 7 level, żeby to latać solo z nietoperkiem na przykład.
I wyfarmić sobie te synergetyki na 30 level, powymieniać się, jeśli zrobicie na przykład nie taki, jaki byście chcieli i w ten sposób sobie zrobić cały ekwipunek. Też pod krzyżakiem właśnie bardzo dużo osób czasami można spotkać, macie czat handlowy, możecie próbować się przez niego wymienić i w ten sposób ładnie wygirować sobie postać, wymergować sobie swoje przedmioty. I to w zasadzie na tyle. Krzyżak jest bardzo prostą instancją, nie ma tutaj złożonej technologii, zbijacie wszystko z góry na dół jak leci i po prostu zabijacie bossa jako pierwszego w walce docelowej. Ot cała technologia. Dziękuję za obejrzenie. Następnym bossem będzie prawdopodobnie żabka, ale to jeszcze zobaczę i w zasadzie tyle miałem wam do przekazania. Dziękuję serdecznie za obejrzenie odcinka, mam nadzieję, że się podobał i do zobaczenia w następnym. Trzymajcie się, hej hej!